Siema, tu kanał Fejmowe Newsy. Konflikt między Marcinem Najmanem a dziennikarzem kanału sportowego trwa w najlepsze i elektryzuje cały internet. Cały internet żył niedoszłym pojedynkiem dwóch panów przed budynkiem klubowym Rakowa Częstochowa. Do pojedynku <laughs> oczywiście nie doszło i naiwny Marcin Najman po raz kolejny stał się obiektem żartów wykiwanym przez Krzysztofa Stanowskiego. Jednak bardzo możliwe, że 31 stycznia dojdzie w końcu do pierwszej konfrontacji na żywo od czasu spotkania w kanale sportowym pomiędzy Najmanem a Stanowskim. Co się wtedy wydarzy? Jak dojdzie do spotkania? Wszyscy czekamy z niecierpliwością, ale zacznijmy od początku.
Bez sensu.
Macie tą kolkę jeszcze?
Tak, słuchaj.
Konflikt pomiędzy Najmanem a Stanowskim był całkiem dynamiczny, a rozpoczął się po kolejnych przegranych walkach Marcina Najmana. Krzysztof Stanowski drwił od dawna z wojownika z Częstochowy i mimo że na Najmana lecą drwiny z każdej strony, to w końcu Marcin miał szansę spotkać się z jednym ze swoich hejterów na żywo, a był to właśnie Krzysztof Stanowski. Panowie spotkali się podczas programu Hate Park na kanale sportowym. W programie widzowie dzwonią do studia, aby zadawać gościom pytania oraz ich hejtować. Program prowadził Mateusz Borak oraz w pewnym momencie dołączył do nich właśnie Krzysztof Stanowski, który nie stronił od żartów na temat Marcina. W pewnym momencie ciśnienie w Najmanie nie wytrzymało i ten oblał wodą Stanowskiego, zapewne licząc, że ten wstanie i będą się bić. Umówmy się, <laughs> mimo że z Najmana fighter, jak ze mnie youtuber, to raczej poskładałby tam Stanowskiego, który, jak to mówił, nigdy w życiu się nie bił.
No na pewno dłużej niż z tobą.
Może tak.
No, dlatego chciałbym, żebyś się spróbował. A ty dalej.
Ale ja...
No dawaj, próbuj, no dawaj.
Dobra, mamy telefon, słuchajcie.
O,
Z kim rozmawiam?
Całe wydarzenie obejrzano już prawie 5 milionów razy, a Najman do dziś uważa, że kanał sportowy wybił się właśnie dzięki jego osobie. Kolejne miesiące to kolejne drwiny z Marcina Najmana i przepychanki ich na Twitterze. W międzyczasie odbyła się 8. gala Fame MMA, która była na żywo komentowana w kanale sportowym. Krzysztof Stanowski postawił spore pieniądze na Marcina Najmana, zapewne bardziej sarkastycznie niż licząc na wygraną. Jak było, wszyscy wiemy. Najman w pojedynku bokserskim zaczął kopać Don Kasjo i tak stał się jeszcze bardziej znienawidzoną osobą w Polsce, psując wszystkim wyczekiwane widowisko. Po pewnym czasie Krzysztof Stanowski stwierdził, że czas wyjaśnić sytuację i wyzwał Najmana na pojedynek. Najman chciał pojedynku na sali, jednak Stanowski stwierdził, że nie będzie zmieniał swoich planów i dadzą sobie po mordzie przed budynkiem klubowym Rakowa Częstochowa i się rozejdą.
Poczekaj, pokaż zegarek. Za dwie dwunasta idziemy pod stadion Rakowa, bo umówmy się z nami Krzysiu Stanowski. Wziąłem mu rękawice.
Chyba każdy zdrowo myślący osobnik wiedział, że Stanowski robi sobie z Najmana jaja. Każdy poza samym Marcinem Najmanem, który stawił się następnego dnia, szukając Stanowskiego pod budynkiem Rakowa.
Stanowski! Chodź, poszukamy jeszcze. Chodź, poszukamy. Stanowski!
U góry jest.
Cała akcja została oczywiście ukartowana przez Stanowskiego. Miejsce nie było przypadkowe. Gdy tylko Najman zjawił się na miejscu, z budynku znajomi dziennikarza zrobili Najmanowi zdjęcia i wrzucili je do sieci. Jednak Najman sam podłożył się jeszcze bardziej, relacjonując całe wydarzenie na żywo na YouTube. Internet po prostu zapłonął i do dziś jest beka z Najmana, który po prostu stał się memem. Stanowski był wtedy w Warszawie i jak sam powiedział, nie miałby żadnych szans z Najmanem w pojedynku i chciał, aby ten stał jak ten bałwan na mrozie.
Wierzyć, jaki ty jesteś głupi. Ty myślałeś, że ja naprawdę przyjadę do Częstochowy się z tobą bić. Ja się w ogóle do Częstochowy nie wybierałem. Ja jestem w Warszawie. Mam spotkania biznesowe <laughs> z poważnymi ludźmi. Człowieku, tam nikogo nie ma. Od początku chciałem tylko i wyłącznie to, żebyś stał jak ten głupek na mrozie.
Jedno Marcinowi Najmanowi trzeba oddać. Chłop ma złote serce i niejednokrotnie udowodnił to swoimi akcjami charytatywnymi. Mimo że udziela się w państwowej telewizji, która nie przepada za Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, to postanowił przekazać na licytację swoją niebieską, legendarną kurtkę z tego wydarzenia. Kto inny chciałby ją bardziej od Krzysztofa Stanowskiego? Ten zorganizował zbiórkę, aby zdobyć kurtkę, jednak w pewnym momencie ją przerwał i najprawdopodobniej za własne pieniądze wygrał licytację i został właścicielem najsłynniejszej kurtki w Polsce.
No więc słuchajcie, wydusił ten łachmyta od ludzi pieniądze. Oczywiście, tak jak obiecałem, wręczę osobiście mu wylicytowaną słynną niebieską kurtkę Najmana w dniu finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Odbędzie się to w Częstochowie i zrobię wam z tego transmisję live na naszym kanale. Wiem, że on już zapowiedział też jakiś przyjazd z kamerami. Nie wiem, czy na pewno dobrze przekazał, z kamerami czy z kolegami. <laughs>
No i właśnie, jak się okazało, Marcin Najman został poproszony o własnoręczne przekazanie nagrody. Krzysztofowi Stanowskiemu to nie przeszkadza i chce się spotkać przed kamerami WOŚP-u. Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest już w niedzielę 31 stycznia. Czy tego dnia wszyscy będziemy czekać na wielki pojedynek pomiędzy tymi panami?
Myślę, że po akcji i kompromitacji na parkingu w Częstochowie Marcin Najman jest już tak zagotowany, że nie będzie chciał się pojednać, jak chciałby Stanowski, i ma pewien plan. Zapewne taki sam jak przed walką z Don Kasjo i wyprowadzi za te wszystkie upokorzenia liścia. Na co Stanowski na pewno nie odpowie i sprawa zakończy się w sądzie, a internet znowu zapłonie. Tak widzę to ja. A według Was? Czy faktycznie w niedzielę Stanowski stanie naprzeciwko Marcina Najmana i co się wtedy wydarzy? Zapraszamy do subskrypcji kanału, gdzie całą niedzielę będziemy czekać na spotkanie i czym prędzej Was o tym powiadomimy. A teraz to już tyle. Siema!